Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony i zapraszam Was na Wasz horoskop na miesiąc czerwiec. Najpierw skorpiony z pierwszej dekady. Mamy tutaj w temacie spraw zawodowych kartę takiego, takiej tutaj trochę walki, kartę, kartę rozgrywek, kartę kompromisów, kartę um, ogólnie um, takich dającą obraz jakiejś walki pomiędzy przeciwnikami, pomiędzy tam może współpracownikami w biurze, a może po prostu konkurencyjnymi firmami. A więc ten miesiąc będzie dla Was bardzo ruchliwy, pełen pracy, pełen zajęć i tutaj odpocząć Wam za bardzo nie pozwoli. Co w temacie spraw finansowych? Również tutaj karta taka troszeczkę przykra, pokazująca, że trzeba będzie się pogodzić z jakąś stratą, ale też równocześnie mówi, nie przejmuj się tą stratą, dlatego że <clears throat> skup się raczej na tym, co, co dało się uratować i na bazie tego wybuduj coś nowego. Z, wyciągnij wnioski z tego, że gdzieś tam za bardzo Cię poniosło w tych wydatkach, czy też nie udało się otrzymać takiego zarobku, jaki, na jaki liczyłeś początkowo. Nie szkodzi, zobacz, skup się na tych dwóch kielichach, które tutaj zostały, zobacz tam na wprost, odwróć się po prostu od tego, co minęło, nie żałuj już, nie, nie, nie oczekuj, że to rozlane mleko się tutaj pozbiera do butelek, tylko po prostu spójrz dalej, masz tam most, masz piękne, piękną rzekę, masz tutaj możliwość tworzenia swojego, swoich finansów od początku. Co będzie w sprawach uczuciowych z kolei? Mamy tutaj króla denarów, który pojawi się w życiu osób samotnych i pomoże Wam ustabilizować swoje sprawy miłosno-uczuciowe. Pozwoli Wam tutaj poczuć się lepiej, pewniej. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy, o skorpiony, które są już w związkach, to ta karta pokazuje po prostu, że będzie Wam się bardzo mocno, bardzo stabilnie żyło, że Wasz związek, jeżeli przechodził kiedyś wczoraj, przedwczoraj, czy tam rok temu jakieś bardzo mocne komplikacje i do tej pory jeszcze je odczuwaliście, to teraz jest taki moment, kiedy one całkowicie odchodzą w zapomnienie i już nie mają absolutnie żadnej szansy na powrót. A więc wszystko u Was stabilnie, dobrze, spokojnie i radośnie. I z takim tutaj akcentem wchodzimy, kochane moje skorpiony, w czerwiec. Co będzie dla drugiej dziesiątki? W sprawach zawodowych druga dziesiątka Skorpiona ma tutaj takie, takie zwycięstwo, a więc zobaczcie, jest fajnie, jest tutaj, wygraliście jakąś tam walkę, wygraliście coś, dostaniecie pochwały, może dostaniecie tutaj jakiś, jakąś, jakąś zmianę, na którą czekacie, może będzie tutaj wyższe stanowisko. No, w każdym bądź razie wszelkie wiadomości, które do Was przychodzić będą w czerwcu, będą zadowalające i pokażą, że ktoś docenił Waszą siłę, waszą umie-, Wasze umiejętności, Waszą wiedzę. A więc jest tutaj jak najbardziej możliwy również wyjazd na, w delegacji, jeżeli tego pragnęliście, może jakaś wycieczka zakładowa, która też dużo wniesie w Wasze życie zawodowe i pozwoli Wam zaprzyjaźnić się bardziej z współpracownikami.
Co będzie w sprawach finansowych? Sprawy finansowe pokazują troszeczkę takie opóźnienie i mówią, że jak najbardziej macie możliwość na zebranie sobie dużych pieniążków, na to, że wasze konto będzie rosło, że będą się tam odkładały okrągłe sumki, ale tutaj zaczekajcie na to i też skupcie się na tym, co siejecie w tym miesiącu, tak? Co zaczynacie, co rozpoczynacie, a więc te akcje, które tutaj będziecie wykonywać w temacie spraw finansowych dla siebie, one przyniosą bardzo dobry zysk, ale troszeczkę później. A co w sprawach uczuciowych? I mamy tutaj słoneczko. Słoneczko zapowiada radość, zapowiada zadowolenie. I teraz tak, osoby samotne jak najbardziej znajdą człowieka do osobę do tego, żeby, żeby mile spędzać czas i do tego, żeby poczuć się raźniej, pewniej. Osobę, która doda Wam sił, doda Wam energii. Natomiast osoby będące już, skorpiony będące w związkach, pokazuje tutaj radość z tego, że zaplanowana jest data ślubu, z tego, że partner zdecydował się na wspólne zamieszkanie, albo z tego, że urodził się czy urodzi się Wam tutaj dzieciątko. A więc, moi kochani, radości w tym miesiącu będzie sporo. Co będzie u skorpionów z trzeciej dekady? Mamy tutaj w sprawach zawodowych bardzo dobrą kartę, radość, wypoczynek, a więc wielu z Was na pewno w tym miesiącu wybierze się na urlop, spędzi go wśród przyjaciół albo całkowicie tylko i znaczy albo wyłącznie ze swoją rodziną, ale w jakichś fantastycznych warunkach. Miesiąc ten będzie dla wszystkich tych, którzy będą pracować, będzie również radosny. Będziecie mogli tutaj liczyć na jakieś pozytywne oceny ze swoich, ze strony swoich zwierzchników. Jeżeli macie własne warsztaty, zakłady, to przynoszą one na pewno Wam dużo radości i dużo nowych klientów. W sprawach finansowych Król Mieczy pokazuje nowe oferty, możliwości nowych ofert. Pokazuje również, że potrzebny Wam jest więcej reklamy tutaj, że trzeba więcej o sobie mówić, pokazywać bardziej to, co robicie, pokazywać się bardziej, tak? Również wprowadza tutaj taki, taki styl troszeczkę bardziej kontrolowanej pracy i trochę mówi o tym, żeby nie zapomnieć, że oddać jakieś pieniądze, w sensie może do, do urzędów podatkowych, może trzeba za coś zapłacić kontrahentom, może po prostu, a może być i tak, i myślę, że to będzie w większości przypadków, że po prostu przyjdą pieniążki z urzędu, jakieś wyrównania, czy też z jakichś spraw prawnych. W sprawach rodzinnych, w sprawach miłosnych, w sprawach związku, tutaj skorpiony z trzeciej dekady mają kartę dwójkę kielichów. Bardzo ładna karta serdeczna, która zapowiada i taki kolejny krok w życiu tych, którzy mają, którzy są w związku, a więc jakieś zaręczyny, może nawet ślub, zapowiadają tutaj również napotkanie, spotkanie fantastycznej osoby, z którą będziecie chcieli stworzyć związek, to w przypadku samotnych skorpioników. A więc, moi kochani, ten miesiąc zapowiada się naprawdę fajnie dla każdego z Was i myślę, że będziecie szczęśliwi. Jeszcze tutaj karta rada, rada dla, rada dla, um, dla skorpionów z pierwszej dekady to Królowa Mieczy, która mówi, żeby bardzo skupić się teraz na konkretach, na wypełnianiu dokumentów i na odpowiednich rozmowach, na odpowiednich tutaj odpowiednio sformułowanych, wysyłanych dokumentach. Tak? Jeżeli chcecie zmienić pracę albo poszukać dla siebie coś innego, albo też zyskać więcej klientów, zwracajcie uwagę na słowo pisane. No i oczywiście mówione też, jeżeli tutaj rozmowy są wykonywane telefonicznie, a nie pisemnie. Co dla, karta rada dla osób z drugiej dekady, tutaj jest karta kapłana, a więc uwierzcie w swoją siłę, uwierzcie w swoją pozycję, bądźcie przykładem dla innych, co automatycznie oznacza, że zwróćcie uwagę na to, co mówicie i jak się zachowujecie, bo możecie być obserwowani i brani jako przykład, za przykład. Co, jaka rada dla osób z trzeciej dziesiątki? Mamy tutaj kartę Księżyc, a więc pokazuje nam, zwróć uwagę na swoją intuicję, zwróć uwagę na, na to, czy, czy na swoje marzenia odnośnie macierzyństwa, ale też zwróć uwagę na swoje humory, jako że Księżyc to nam często tutaj huśtawkę emocjonalną funduje, żeby tymi humorami nie, nie jakby zniechęcić sobie ludzi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani, życzę Wam fantastycznego miesiąca i do usłyszenia za miesiąc.